Już możesz wyjść, jak ona.
Jestem tutaj na obchodach Dnia Świętego Stanisława Kostki w Trzemesznie. Przyjechałem z moją wspólnotą Galilea z Janowca Wielkopolskiego z taką małą misją ewangelizacyjną, aby podzielić się tutaj właśnie w kościele razem z innymi podczas Godziny Miłosierdzia. To był jedna z części programu. Naszym świadectwem podzielić się spotkaniem z Jezusem. Młodzi bardzo to przeżyli. Ja też doświadczyłem Bożej miłości podczas tego spotkania. Jezus bardzo mocno zadziałał, widać, że On chce okazywać nam swoje miłosierdzie. Wcześniej też mieliśmy okazję posłuchać o miłosierdziu i miłości Bożej w rodzinie katolickiej. Pan Terlikowski opowiadał nam, jak to jest żyć w rodzinie wielodzietnej, jak to jest z takim prawdziwym życiem, z wiarą w rodzinie katolickiej. Odpowiedział też na nasze pytania, rozwiał nasze wątpliwości odnośnie kwestii miłości, odnośnie kwestii poglądów seksualnych. Tutaj było poruszane bardzo wiele czasami kontrowersyjnych tematów, jednak we wszystkim pokazywał nam Jezusa, jak On, Jezus, Jeśli by mógł teraz żyć, poprowadziłby nas. Ogólnie bardzo się cieszę, że mogłem tutaj przyjechać. Potrzebowałem tego spotkania, tego doświadczenia i zachęcam wszystkich młodych do tego, aby, jeśli mają taką okazję, także szukali podobnych spotkań dla młodzieży, ponieważ to bardzo pomaga odnaleźć siebie, pomaga odnaleźć swoją wiarę, jeśli ma się jakieś problemy, jeśli ma się jakieś wątpliwości, to też jest bardzo mocne i kieruje do Jezusa.